Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu. Planowy odjazd pociągu godzina ósma pięćdziesiąt cztery.
No teraz przy tym, jak są nowe pociągi, także to jest komfort. Ja tylko jeżdżę jedną stację.
Ci, którzy jeżdżą jedną stację i trochę dalej, cieszą się z tworzenia nowych połączeń lokalnych. Koleje Śląskie powiększają obecnie ilość kursów lokalnych w różnych regionach, także na Śląsku Cieszyńskim. Część mieszkańców Skoczowa, w tym uczniów dojeżdżających do szkół, zaczęła się domagać przywrócenia jeszcze jednego połączenia – połączenia Bielsko-Biała-Cieszyn.
Jeden taki szynobus, o który tu walczymy, czyli S N osiemdziesiąt dwa, na pokładzie ma pięćdziesiąt cztery miejsca. To zastępuje dwa autobusy rejsowe po trzydzieści dwa miejsca lub trzy busy lub pięćdziesiąt cztery samochody. Wymiar ekologiczny choćby w tym jest duży, ale wymiar komfortu podróży. W pociągu da się stać, pochodzić sobie, rozprostować kości. W autobusie, w busie tego nie dosta-, nie, nie doświadczymy.
Na dworcu w Skoczowie rozmawialiśmy o zaletach dawnego systemu połączeń w naszym regionie.
Że mi samochody jeżdżę, no. Ale, ale chcę jeździć pociągami, kiedyś jeździłem z Bielska na przykład do Wisły Głębiec, nie, na narty. A teraz nie mam czym jeździć, no. Teraz komunikacja, komunikacja już nie ma tak jak kiedyś było, nie? dwadzieścia piętnaście lat temu. Zsiadałem sobie w Grodźcu do pociągu, jechałem do Wisły Głębiec i szedłem na Stożek. A teraz autobusy też tak bardzo nie jeżdżą i pociągi w ogóle już nie jeżdżą. Między Bielskiem i, i Cieszynem w ogóle nie ma pociągów, żadnego pociągu już nie ma teraz.
O petycji wystosowanej do Kolei Śląskich, której celem jest utworzenie połączenia Bielsko-Biała-Cieszyn, rozmawialiśmy z inicjatorem akcji.
Wystosowaliśmy petycję skierowaną do prezesa Kolei Śląskich, która była otwarta na portalu petycje kropka p l. Szło tam, każdy mógł złożyć swój podpis za, pod kwestią popieram albo nie popieram, jednocześnie dając swój komentarz. W ciągu dwóch tygodni zebraliśmy pięćset dwanaście podpisów, tygodniowo dochodzi około pięćdziesięciu dodatkowych podpisów. Ludzie tam w komentarzach mówią, że linia jest bardzo potrzebna, tylko jednym z dodatkowych aspektów jest wykonanie jej remontu, żeby skrócić czas, który teraz pociąg by potrzebował na przejazd z Cieszyna do Bielska, godzina dziewiętnaście, do konstrukcyjnego czasu około pięćdziesięciu minut.
O modernizacji linii wspominał także pasażer wysiadający na dworcu w Cieszynie.
A jak pana zdaniem, czy przywrócenie połączenia Bielsko-Cieszyn miałoby sens?
Miałoby sens tylko w przypadku naprawy infrastruktury kolejowej na tym odcinku.
Ten sam temat poruszyliśmy w rozmowie z burmistrzem Cieszyna.
Panie redaktorze, akurat połączenie Bielsko-Cieszyn jest przykładem dość nieszczęśliwym, bym powiedział, dlatego że P L K, czyli Polskie Linie Kolejowe, mówią o trudnościach z odtworzeniem tej linii, czy z odremontowaniem tej linii. Tak więc nie wiadomo, jaki będzie dalszy los. Na ten moment mamy linię Cieszyn-Zebrzydowice i walczymy, tak jak pan powiedział, o odtworzenie czy o uruchomienie linii Cieszyn-Bielsko.
Ta linia, ta linia jest na odcinku dziewięć przecinek osiem kilometra, czyli do Goleszowa przez P L K wyłączona z użytkowania.
Działania samorządów lokalnych mają duże znaczenie w przypadku uruchomienia wspomnianego połączenia.
Po przekazaniu petycji Kolejom Śląskich, Koleje Śląskie wyraziły swoje stanowisko, że są zainteresowane eksploatacją tego odcinka, lecz uzależniają tę eksploatację od jakości infrastruktury technicznej, czyli torów i także lokalnych centrów przesiadkowych.
dwunastego marca rozmawialiśmy z burmistrzem Cieszyna o stworzeniu takiego właśnie centrum.
Właśnie przed momentem podpisałem dokumenty protokół porozumienia między P K P a Cieszynem, co otwiera drogę do przekazania działek, na których znajduje się dworzec kolejowy. Chcemy zadbać o to, żeby mieszkańcy i podróżni mieli miejsce, w którym mogliby w cieple poczekać na pociąg, na autobus, na bus, załatwić jakieś drobne zakupy, poczytać gazetę i dostać się w inne części kraju.
Urzędy miast teraz już zaczynają się interesować tematem. Miasto Skoczów, miasto Cieszyn już podjęło pierwsze kroki na celu wykonania koncepcji takich centrów przesiadkowych, które oprócz integracji systemu transportu kołowego i kolejowego mają na celu jeszcze wybudowanie dodatkowych parkingów do systemu Park and Ride.
A to, że przed transportem kolejowym jest przyszłość, nie ma nikt wątpliwości, ani mieszkańcy, ani włodarze miast.
Proszę zresztą popatrzeć niedaleko, może kilometr, może półtora, ale przez granicę. Proszę zobaczyć, co tam się dzieje. Przecież te pociągi jeżdżą często, są pełne. Poza tym proszę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Parę miesięcy temu uruchomiono połączenia między Cieszynem a Zebrzydowicami. Przedtem nikt tamtędy nie jeździł z prostej przyczyny, no nie było połączeń. W tej chwili jak patrzę, to te wagony są pełne.